Cześć, z tej strony Łukasz. Zachęcam do podzielenia się odcinkiem i filmikiem kanału. Dzisiaj chcę nawiązać do poprzedniego odcinka, który był związany z tematyką wartości pomiędzy innymi, ale dzisiaj chciałem nawiązać odcinek do tematyki ile. Często gdzieś na ulicach się spotyka i się mówi, ile ten człowiek zarabia, ile ten człowiek ma, jak dużo ma, jak wiele posiada, ile osiągnął, jak wiele zrealizował, ale rzadko kto przywiązuje uwagę do tego, że jeżeli ktoś posiada, ktoś coś ma lub coś zrealizował lub osiągnął, lub nawet jak ma dużo forsy, to drugą stroną medalu jest to, że tak naprawdę duża ilość pieniędzy, którą się ma, wiąże się z dużą ilością wydatków. Wiele sukcesów, których się ma, wiąże się z wielką liczbą poświęcenia różnych spraw życiowych, czy załóżmy, jeżeli się ma ogromne zasoby materialne, to też wiąże się to z ogromną odpowiedzialnością. I zawsze należy pamiętać, że za słowem ile lub wiele kryje się też druga strona medalu, która oceniana jest jako ile się daje i ile poświęca w imię danej wartości. Pozdrawiam gorąco, podzielcie się filmikiem, trzymajcie się ciepło, udanych kończących się wakacji. Łukasz.